Johnny, Johnny, Johnny! 4800 mi oddaj.
In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right.
Przepraszam bardzo.
'Cause the eyes of the ranger are upon
No kogo załałaś kogoś?
Any wrong you do, he's gonna see.
Stoję normalnie, normalnie rozmawiam.
When you're in Texas, look behind you.
Jadę do Choroszczy.
'Cause that's where the ranger's gonna be.
<laughs> Ty dom sprzątał! Właśnie wróciłem z Choroszczy. No, pewne rzeczy się dowiedziałem. Rozmawiałem z psycholożką i z psychiatrą i powiedział, że dobrze wyglądasz.
Połóż się, Wojtek. Słyszysz? Proszę cię.
A ja chcę posiedzieć sobie.
Połóż się, słyszysz? Proszę cię. Bo jeszcze noc, trzeba odpoczywać. Ja chcę odpocząć, ty odpoczniesz, połóż się.
To odpoczywaj. Odpoczywaj sobie. Odpoczywaj. Nie jestem dla ciebie służącym. I nie będę służącym. I odejdę z tej. To nie moja jest ziemia. To jest twoja ziemia rodzinna. Stoję normalnie. Normalnie rozmawiam. A nie nie wiadomo co. Ogółem chyba tak robi, żeby mnie po prostu, czy Straż Miejska, no, do szpitala zabierali i zabrali do Choroszczy na rozmowę i w Choroszczy powiedzieli: a jak ty możesz wytrzymać z tym Kononowiczem, lekarz? Ja mówię, tak jest, jak jest. I ogółem poprosiłem, mówię, karetka mnie przywiozła, proszę zadzwonić, bo ja stąd nie wychodzę. Po prostu luksusową karetką przyjechałem do domu po 12. Karetka przywiozła mnie i po prostu podziękowałem i powiedziałem, że miłej pracy wam życzę i wszystkiego dobrego. W którym lesie ty byłeś? Gdzie schowałeś słomę?
Jaka łoma?
No słomę!
Jaką słomę?
No, schowałeś słomę!
Co tam jest się stało? Powiedz.
Nic się nie stało.
Dzień dobry. Proszę pani, ja nazywam się Kononowicz Krzysztof i proszę pani, W sprawie Wojciecha S. Suchodolskiego dzwonię. I proszę pani, on ma na 1.02.2021 godzinę 10:15 u was na wizytę, spotkanie z psychiatrą.
Z lekarzem.
A ten pan, proszę pani, ma zaręczyny w Poznaniu.
Proszę pana, ja wejdę panu w słowo. Pan nie jest stroną, pan nie jest upoważniony do informacji. Mamy RODO, nie rozmawiamy.
Aha, to ja oddam telefon.
Nie ma żadnego znaczenia dla mnie.
Słuchaj,
A ja nie chcę.
Nie jest osobą, którą pan Wojciech upoważnił do czegokolwiek. Nikt nie jest upoważniony u pana Wojciecha. Także uważam, że te informacje nie mają do tego. Poza tym, proszę pana, pan to nie ma, mnie nie obchodzą zaręczyny, śluby, jest taki
Ale mi nie obchodzi, to zamykajcie mnie w Choroszczy. A oni myślą, że ja się boję. To zamykajcie po prostu. To dajcie, ja po prostu nic nie będę płacił, to zapłaćcie, niech państwo zapłaci pobyt w szpitalu. No widzicie? Co ja mam? Nic do tego? Ktoś, <laughs> jak ktoś komuś coś złego, <laughs> jakieś włamania, nie włamania, pełno ich, pełno jest. Porozmawiaj ta z sobą. Po prostu chcę <laughs> powiedzieć, że ja jak będę kupował jakieś mieszkanie czy budynek, to bym chciał drzwi kupić. O, no kupić drzwi. No właśnie, nie będę mówił, tylko pokażę, jak to wszystko wygląda. Stoi normalnie. Normalnie rozmawiam.